Znajdujemy się na dzielnicy Wola, która w pierwszych dniach Powstania Warszawskiego przeszła hekatombę. Tutaj oddziały niemieckie oraz współpracujące z nimi oddziały, które się znajdowały, oraz Rosjanie, Ukraińcy, wymordowali od czterdziestu do ponad sześćdziesięciu tysięcy ludności cywilnej. Na osobisty rozkaz Hitlera, ustny, który został wydany Himmlerowi, jak wspomina von den Bach, miał tutaj zostać wymordowany każdy napotkany powstaniec. Dzieci, kobiety, starcy, wszyscy mieli być mordowani i tak też się stało. Mówimy trzy dni, ale od piątego, szóstego, siódmego sierpień tutaj na ulicach Woli dosłownie płynie krew brukiem. Mordują i palą. Chcę tylko jedno powiedzieć, o tym się rzadko mówi. Zbrodnia na Woli to jest największa zbrodnia drugiej wojny światowej dokonana na ludności cywilnej. Tutaj mordowano i palono, a palono w dziewięciu miejscach na Woli. Największa spalarnia znajdowała się tutaj niedaleko, jakby dawny P D E T przy Wolskiej. Tam z tyłu, gdzie za komuny był Komitet Wojewódzki, była największa spalarnia. Zwłoki układano w różnych y, konfiguracjach. Były to szerokości czterech metrów, y, długości czterdziestu metrów. To były takie stosy, nazywamy to. Wysokość różna była. Kilka metrów do pierwszego piętra, oblewano ropą, benzyną, podpalano. szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku odbyła się po wojnie niesamowita procesja, w której zebrano wszystkie prochy z dzielnicy Wola. W sto szesnaście trumien je włożono i przewieziono na cmentarz. dwanaście ton popiołów. Liczba przerażająca, ale to jest dramat tylu rodzin, dramat tylu Polaków, którzy płacili tą cenę właśnie dlatego, że byli Polakami. Wśród nich znajduje się dramat jednej rodziny, pani Wanda Lurie, która Na początku powstania była w dziewiątym miesiącu ciąży. Miała troje dzieci. Chłopiec najstarszy miał jedenaście lat. Wyganiano ich, to niedaleko przy Wawelberga, wyganiano ich na, na podwórko. Następowało okradanie mieszkań. Potem wszystkich pchano, niedaleko tu jest, była, znajdowała się filia fabryki Ursus. Tam brama się otwierała, równiutko po sto osób wpuszczano, brama się zamykała, słychać było strzały, krzyki. Ona została wepchnięta w, jed-, w ostatniej tej setce. Zobaczyła, co się dzieje. Zobaczyła te stosy pomordowanych sąsiadów. Miała ukryty w skarpetce w bucie trzy złote pierścionki. Dała je Niemcowi. Niestety nie pomogło, odepchnął ją. Trzymała swoje dzieci do końca za ręce. Najpierw strzelili jej synowi, jedenastolatkowi w, w głowę, potem dwójce dwie dzieci. Ona dostała też strzał w tył głowy. Sowieci, jak nas mordowali w Katyniu, strzelali w tył głowy, trzymając pistolet pod kątem. Jak wspomina o tym Błochin, nie musiał już dobijać. Na nas Niemcy byli pedantycznie zawsze ubrani, punktualni, ale mordowali niechlujnie. I przy takiej ilości jest rzecz niesamowita. Strzelił w tył głowy, kula jej przeszła dołem żuchwy i wyszła lewym policzkiem. Oczywiście straciła przytomność, upadła, przywaliła następne zwłoki. Powiedziała, że swoje dzieci trzymała za rączki do końca, aż się zupełnie zrobili chłodne, zimne. Chciała jak najszybciej odejść. Ona następnie była jeszcze ranna dwa razy w nogę, bo Niemcy okradali te ciała, zrywali. I akurat jeszcze zerwał y, zegarek. Nie wiedział, że ona jeszcze, jeszcze dycha. I ona poczuła w pewnym momencie, że dziecko się jej w brzuchu poruszyła. Rzecz niesamowita. Wyczołgała się stamtąd. Czołgając się do kościoła, do kościoła, do kościoła Wojciecha, tej niedaleko, na Wolskiej, tam w ogóle dołączyła. Leżała przy głównym ołtarzu, wspominała kilka dni, ale to chyba dwa dni to było, może ktoś się z nim coś, czymś podzielił. Taka kobieta przetransportowana z nimi furmankami do Pruszkowa, dwudziestego sierpnia urodziła swojego syna. Dała mu, no, mu na imię Mścisław i on po latach swoją mamę nazwał Polską Niobę. Historia niesamowita. Ta pani po wojnie chodziła zawsze na czarno ubrana, była skromna, elegancka. Zawsze chodziła w dużych kapeluszach. Polska Niobę, a on jeszcze jej syn, da Mścisław, powiedział kiedyś o niej, że nie dano mu było poznać jej członków rodziny, wszystkich mu wmordowali, nie poznał i nigdy nie pokochał. To jest jedna z setek relacji, z tysięcy, co się tutaj wydarzyło na tej dzielnicy. Jak tak człowiek o tym mówi, grupą tutaj w muzeum, to naprawdę trzeba mieć niesamowite, twarde serce, żeby łzy nie uronić. Jest jeszcze jedna historia, bardzo krótka, chcę tylko powiedzieć o jednej, o jednej sytuacji. Kobieta tutaj ukrywała się ze swoim mężem w piwnicy i wpadli tam Niemcy. Na oczach męża została zgwałcona przez dziewięciu Niemców. Miała już półtora rocznego synka.
Zaszła w ciążę, urodziła to dziecko, ale po roku nie wytrzymała tego psychicznie i popełniła samobójstwo. Jej mąż zostaje z tą dwójką i wychowuje je. Wiem to od jednej tej naszej pani, która z nami pracuje, to była jej sąsiadka. Rzecz w ogóle taka, której trzeba o tym pamiętać. Trzeba to wykrzyczeć światu, co się tutaj stało. Powstanie warszawskie to był zryw. To było, chcieliśmy wziąć odwet za te pięć lat upokorzenia, morderstw, gdzie wyjście na ulicę kończyło się wielką niewiadomą, gdzie lądowało się albo pod murem, albo się wywożonym było na, na roboty do Niemiec, albo kończyło się w ruinach Pawiaka, Gestapo, znaczy w ruinach getta, gdzie byli mordowani. W końcu wybucha powstanie, a ludność cywilna płaci to najwyższą cenę. Liczby są podawane od stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu tysięcy wymordowanych w ludności cywilnej, osiemnaście tysięcy powstańców, trzy, trzy i pół tysiąca berlingowców, którzy szli na pomoc powstaniu. Taką cenę zapłaciliśmy, że chcieliśmy być wolni. I to, że ja mówię teraz do Państwa w tym języku, zawdzięczamy tym, którzy na zawsze pozostali na tej dzielnicy, pod tymi ruinami, spaleni, ale nigdy nie przestaniemy o nich pamiętać. Dziękuję Wam i opiekujcie się tam z nami z góry.